No cześć, znowu czas na rower. Wybrałem się na rower, bo pogoda świetna, piętnaście stopni i nie pada. <clears throat> Tak właściwie to uwzględniając przecinek jest półtora stopnia i jest sucho, ale trochę zimno. W kontekście przygotowań do maratonu ultra w pewnym podcaście usłyszałem, że należy jechać na bardzo niskich strefach tętna. Nie przeginać, prędkość nie musi być wcale imponująca, ważne, żeby wytrzymać na rowerze jak najdłużej. I co zauważyłem w Eskerze? Przynajmniej moja piasta tylna nie cyka. Prawie jej nie słychać. Kiedy w rowerze szosowym słyszę cykanie piasty, kiedy nie pedałuję, działa to na mnie jak płachta na byka, że jak to, że no widocznie sobie odpuszczam, opinkalam się, nie, no trzeba kręcić. I wtedy nie udaje mi się utrzymać e, spokojnego tempa. Zwykle gonię, jestem zmęczony po dwóch, trzech godzinach jazdy. A skoro mam przetrwać faktycznie dziesięć godzin na siodle bądź więcej, piasta, która nie cyka, nie denerwuje, nie motywuje do szybszej jazdy, myślę, że pomoże mi. Tymczasem dojeżdżam do zbiornika w Strawczynie. Zrobię sobie rundkę wokół niego. A co, Strawczynek jak Trójmiasto, mamy swoje molo. Właściwie jestem tu gościem, ale też jestem dumny, bo to blisko moich okolic. Kolejna wyprawa z Krossem Eskerem. Czas na kawę, jakąś przekąskę i będę pedałować dalej.
A propos Krossa Eskera. Ludzie, którzy się zastanawiają, czy warto wydać pieniądze na G R X-a, pewnie zastanawiają się, jakie są różnice. Otóż to, co ja zauważyłem, to po pierwsze szeroka klamka. Tu znacznie wygodniej ułożyć dłoń. Wyższy jest ten element, ten, ten chwyt jest o wiele wygodniejszy niż na przykład w Tiagrze, którą mam w rowerze szosowym. Poza tym bardzo ważna różnica. W momencie, kiedy próbujemy zmienić przełożenie, tu następuje już przerzucenie przerzutki. Yy, oczywiście zrzucenie w dół jest tak samo wygodne jak w Tiagrze czy innych grupach szosowych, natomiast w G R X-ie ten skok do zmiany przerzutki jest o wiele krótszy, jeżeli chcemy zmienić przełożenie na troszkę lżejsze. Słychać to kliknięcie, to w tym momencie przerzucana już jest przerzutka. Przełożenie powinienem fachowo po- powiedzieć. To jest, myślę, główna różnica. Oprócz tego oczywiście charakterystyczne wygięcie i e, szersze łapy, które pozwalają na pewniejszy chwyt. To jest jedna z pierwszych różnic, którą zauważyłem, używając Shimano G R X. A co to, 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 to? To jest, proszę Państwa, tężnia w Strawczynku. Tężnia solankowa. Oczywiście teraz wszystko jest przymarznięte, ale latem daje wspaniałe orzeźwienie. Można sobie tutaj przed zadaszeniem usiąść w upalny dzień, powdychać troszkę solanki. Zawsze to coś przyjemnego. Przy zalewie w Strawczynku stacja naprawcza dla rowerów. Są narzędzia nieco podrdzewiałe, ale wciąż można ich użyć. Tutaj jest obszar działania grupy Aktywny Ćmińsk. Ludzie biegają, jeżdżą na rowerach, morsują. Bardzo fajna inicjatywa lokalna, utrzymująca wszystkich w dobrym zdrowiu i kondycji. No a skoro jesteśmy już w pobliżu, to wjedziemy do Henryka. Zobaczymy, jak mieszkał. Taką aleją lipową dojeżdżamy do dworku Henryka Sienkiewicza.
Może zastanawiacie się, czy Henryk Sienkiewicz kupił sobie ten dworek? Otóż nie, tak nie było. E, naród polski zebrał w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku na dwudziestopięciolecie jego pracy literackiej dla swojego noblisty i wieszcza siedemdziesiąt jeden tysięcy rubli. Rozważano zakupienie, e, kamienicy w Warszawie bądź jakiegoś majątku dla Sienkiewicza. Wybór padł na ten drugi scenariusz i tak oto Henryk Sienkiewicz mógł sobie tutaj zamieszkiwać, pisać, odpoczywać. Ale mądry jestem. Przeczytałem przed chwilą na tablicy informacyjnej. Dzisiejszy wyjazd pojechałem głównie szosami. No i takie poczułem wyrzuty sumienia, że tak się nieładnie zachowałem. No nie w porządku w stosunku do gravela. Nie po to go kupiłem. Dlatego chcąc odkupić swoje winy, jednak skręcę do lasu, pokręcę parę kilometrów między drzewami. I gravel się ucieszy, i ja mniej zmarznę. Wracamy tam, gdzie jest naturalne środowisko dla gravela.
I kończę dzisiejszą jazdę po pięciu dyszkach. Trochę chłodno, ale siodełko przyzwyczaja się do moich czterech liter, bądź odwrotnie. A o to chyba chodzi. Tu mamy takie nasze lokalne jezioro Garda. Cześć, do następnego razu.